Siema wszystkim.
Siemanko, witamy was w nowej serii, która zawita na naszych kanałach.
Z Son of the Forest.
Ja jestem KS, ze mną jest Yogi.
Yogi Aogi, ty, dziękuję za uwagę. To jesteśmy my.
Synowie lasu, dokładnie to my.
Synowie lasu. <laughs> Dosłownie.
Jako dosłownie, no, taki był plan.
No.
Jako weteran pierwszego lasu, weteran wyprawy na planetę 4546b,
Co?
Subnautica.
A, Subnautica, okej. Ja się nie znam, ja.
No więc właśnie, zresztą pierwszy film na moim kanale. <laughs> Poważna analiza <laughs> z moimi eksperckimi opiniami. Gorąco zachęcam do obejrzenia. Nie, nie róbcie tego, zmarnujecie sobie 45 minut życia. Tak jak ja to zrobiłem, nagrywając ten film.
Lub więcej.
Tak około mniej więcej tyle trwał. Chociaż jak będziecie mieli nudną matematykę, to wiecie, co robić. A zatem zaczynajmy.
No, zaczynajmy. KS, odpalaj serwer.
Jest, jest, leci, kręci się, kręci.
U ciebie się kręci? U mnie się nie kręci. Ciekawie.
No,
Najśmieszniejsze jest to, że nie testowaliśmy tego wcześniej. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie działać.
wszystko jest hot take. Ja o tej grze nie wiem praktycznie nic, poza tym, że jest potężne radyjko. I tym razem lecimy helikopterem.
A ja wiem trochę sporo, już jakby musiałem przetestować swój komputer. Więc no musiałem, już mam wszystkie te scenki za sobą. I też TikTok trochę pomógł w tym.
Jakie to szczęście, że nie jestem użytkownikiem TikToka. Aż tak bardzo.
No ja się coraz...
W sobie jestem użytkownikiem TikToka tylko wtedy, kiedy muszę coś na niego wrzucić. Poza tym to w ogóle go nie używam.
No, ja też muszę przestać z niego korzystać, bo to tak mi zżera baterię na telefonie, ja pierniczę.
Myślałem, że powiesz życie.
To też, przy okazji. Ale no wiesz, jak mi...
Dobra, poczekaj, lecimy helikopterem, nawet dwoma.
Aha, to ja nic nie widzę, no zarąbiście!
Ajajaj.
Jeszcze się okaże, że będziemy musieli zaczynać od nowa wszystko.
Mapa jest ta sama, co w pierwszym lesie?
Wiesz co? Nie wiem. Możliwe, może... Ale raczej nie. Coś tak mi się wydaje, że nie. O! Teraz mi się dopiero zaczyna wczytywać. Dobra.
Przyspieszy się to jak już.
Edward Puffton.
No jest zaginiony.
Zaginiony od 31 tygodni. 63 lata. CEO Puff Corp.
Możesz...
175. O, to wyższy jestem. Szary kolor oczu i 75 kg wagi. Obok Family Members Barbara i Virginia. Jak to są jeszcze pliki.
No.
E-mail, Delta, Photos, Other i coś jeszcze. Delta zdjęcia, inne. Tutaj dwaj koledzy z oddziału. Fisheye, Kelvin.
Kelvin. Kelvin! Kelvin jest najlepszy.
Czy to będzie Kelvin z radyjkiem?
Dokładnie. <laughs> Kelvin.
Wszystko się zgadza. Procedury bezpieczeństwa, gaśnica na pokładzie jest, wyjście awaryjne i to nawet z dwóch stron.
Z dwóch stron? Wow. To powiedz mi... No ja się jeszcze wczytuję, co nie?
No ja ciągle lecę, jakby lecę tymi helikopterkami, nie?
Lecisz jeszcze, okej.
A czekaj, ja tu mogę ten. A, mogę sobie tutaj przewijać. Barbara, Virginia. O, sitemap.
No tak, tak.
Włączmy sitemapę. Albo zamknijmy.
A, bo to jest... Jezu, to jest specjalnie po to, żebym się też wczytał. Najpewniej dlatego jest ta twoja cutscenka taka długa.
Walcz z demonami na prawym nadgarstku.
O! Słyszę coś. Słyszę dźwięki.
No i
Słyszę głosy. <laughs> Okej. Dobra, teraz ja będę miał cutscenkę. Jest cutscenka.
AI.
No, jest czarny ekran. O, dobra, jest.
Były tam dwie klatki i powtóreczka. Wisimy na drzewie. Odzyskałem kontrolę nad kamerą. I wisimy.
O.
Wisimy na drzewie.
Tak mówisz? O nie.
Ups. Koleguś pilot z oddziału trochę spadł się. Nie wiem, czy przeżył. Tak szczerze.
To ci mówię, że nie przeżył.
Tak sądziłem. Dobra, pora wspiąć się na górę.
Kelvin słucha muzyki.
Jakoś.
To jest takie smutne.
Siup. I bum. Też sobie spadliśmy. Ale my już przeżyjemy, bo my upadliśmy na płaszczyznę demonów. Nas będzie tylko bolało przez 3 miesiące, a kolega skończy z ryka.
O nie.
Ała!
Jakość jest gówniana.
Czemu mnie kopiesz? Czemu babo mnie kopiesz w rękę? Ty, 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 ty!
To nie jest baba.
Chowaj ten pistolet. Ała.
O nie. Będę musiał jedną rzecz zrobić.
Ten dźwięk spadającego drzewa nie zmienił się od pierwszego The Foresta.
A ja właśnie to spadam.
Dobra, plecaczek.
O nie.
Open and is only. Ja bym otworzył.
Kelvin.
Ja bym otworzył w tym momencie. Dobra, ja czuję. O!
No i spadliśmy.
Się kłania. Czuję, że muszę zmienić sobie jednak ustawienia na średnie.
A ja muszę trochę je powiększyć delikatnie.
W celu. Nie, to jest. So, o, czy to jest. No, pora pomóc. Ziomek, wstawaj.
Co jest?
Będzie dobrze.
O, pilot! Pilot żyje.
Not for so long. O, Kelvin, Kelvin.
Tak mówisz? Aż w dupę.
Kelvin nie kontaktuje. Kelvin ma krwotok z obu uszu.
Tak, on jest O Jezu! Dość dostał tym.
Kelvin chyba ogłuchł.
No, Kelvin jest głuchy. Ale spokojnie. O shit.
Podążaj za mną.
No czekaj chwilę. Daj mi, żeby mi się to włączyło. Cokolwiek. No i gość mnie pierdyknął.
Ale mu przyczepił karteczkę. Szczerze, obawiam się, że będę musiał nawet włączyć na niskie.
O nie.
Ciągle jestem niezadowolony z tym poziomem, co tutaj się dzieje. Okej, dobra. A ja... O, Yogi Aogi, widzę cię. Mogę ci pomóc jakoś?
Czy właśnie co jakieś drzewo spadło? Co to było?
To było drzewo. Boczniak mikołajkowy. Dobra, pierwsze co robimy w Foreście, tak.
To ty jesteś tutaj obok?
Zbieramy luty, zbieramy, o, pogrubły te patyki. Czekaj, co mamy w EQ? O, jest EQ. Ło, jaki plecak! Panie! Dobra, mamy nóż, mamy kamienie, mamy...
Dobra, ja muszę na pewno sobie ustawienia.
Ja bym otworzył pakiet awaryjny.
Tam jest.
A pakiet awaryjny jest telefon, chociaż pewnie obstawiałbym, że to nadajnik GPS dokładnie. Wow. Dostaliśmy mapę w The Forestie. Nie, niemożliwe. Dobra, musimy odnaleźć rodzinę Pafun. Pafon. Dobra, są tu ważniejsze rzeczy. Jest krótkofalówka, jest hatchet. Topór taktyczny. Jak wybierzemy topór taktyczny, gdzie się włącza GPS? Pod M. Dobra.
Zobaczmy.
O! Mogę po prostu, Jezu, mogę jak zwykły człowiek podnieść, otworzyć walizkę, zamiast walić w nią siekierą jak zwierzę.
Aha. Dobra.
To jest improvement. Dobra, zbieramy dużo kamieni. Mogę naprawdę. Granaty? Ej, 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 ej.
Leki connected.
Nie powinni, amunicja nie powinni nam dawać takich rzeczy jak granaty. Naprawdę to jest bardzo zły pomysł, dawać nam takie rzeczy jak granaty.
Albo.
Generalnie to plan jest taki, zbieraj na razie wszystko, co się da. Taki protip.
Dobra, jak mogę zmienić się?
Stary,
Bo posiadanie granatu w ręce nie jest zbyt bezpieczne według mnie.
Weź sobie i odpal.
No.
Mam.
No i tam po prostu kliknij na... Otwórz najpierw ten zestaw, kliknij toporek, naucz się w ogóle mechaniki powoli.
Toporek? Ja nie mam toporka.
O, musisz otworzyć ten pack, tam ten emergency.
A gdzie jest ten emergency pack? A, emergency.
No.
Okej.
Kurde, tam...
Okej. Otwieramy.
Nie mamy lin.
Dobra, mam topór.
Jest to bardzo, bardzo, bardzo mi się to nie podoba, że nie mamy lin. Bo jakby... Kostka C4! Bardzo mi się to nie podoba ze względu na to, że C4, za to, że liny były niesamowicie przydatne w pierwszym The Forestie, ale w sumie jeśli mamy tutaj mieć jakieś pistolety, skoro dostaliśmy amunicję, to
A właśnie, możesz sobie przypisać te jakieś... Możesz sobie rzeczy do inwentory przypisać, czyli że jak klikniesz jeden, gdy najedziesz na coś, to wtedy gdy ci się ten...
tak, tak się da. Dobra, chodź. Kelvin podąża za nami.
Czekaj, bo ja muszę jeszcze rzeczy pozbierać.
Generalnie plan jest taki. Oj, berriesy można zbierać już bez tego berries poucha na start. Fajnie. W sumie liście, patyczki. Dobra, mamy patyczki. O, shit, chyba coś rozwaliłem. Dobra, nieważne. Idziemy. O to są te trujące. Dokładnie. <laughs> Dobra. Jest drzewo i na nim jest pajęczyna. Nie podoba mi się to. Mogę w nią wejść? Mogę, ale nic się nie stanie.
Dobra.
To ty rąbiesz drzewo?
Tak, to ja robię drzewo. Uwaga, spada!
Dobra.
A, musiałem jedną rzecz w opcjach zmienić.
Są to jakieś istotne Ej, da się tutaj łowić ryby? Tak jak w pierwszym The Forestie? Bo to było overpowered akurat. Wtedy miałeś praktycznie, jeśli miałeś bazę koło... O, Bambi wpadł do wody. Ej, stary, chyba będzie nasza pierwsza porcja mięsa z wyspy.
Tak mówisz?
Ja nie chcę nic mówić. Ej, nie, uciekł. Ej, myślałem... Dobra, ta gra jest bardziej dopracowana niż myślałem.
Biegnę do ciebie. Poznaj podstawy konstruowania.
Tak, pod B.
Czekaj.
To masz generalnie poradnik, a pod X zmień tryb, czyli że co, że tutaj będzie standardowe. A, jest takie standardowe budowanie jak z The Foresta. No dobra, to już ogarniam. Okej. Chodź sobie, czekaj, bo nie widzę tutaj, nie widzę ryb. Przynajmniej nie w tym zbiorniku. Może, nie no to głupie by było.
Ej, bo to jest jaskinia gdzieś blisko.
Jest jaskinia gdzieś blisko?
Tak, ja chyba do... No.
Jeśli to nie będzie mądre absolutnie iść do jaskini od razu na sam początek gry, ale możemy się wybudować koło jaskini.
Tak mówisz?
Jeśli chyba, że jaskinie jakoś się zmieniły od ostatniego czasu.
O, zobaczymy.
Upolowałem wiewiórkę.
Tak.
Coś tutaj jest przy tej jaskini.
Mięso wiewiórki.
Są jakieś skrzynki. I linka.
To jest dla wszystkich, którym wiewiórka z krainy grzybów zniszczyła dzieciństwo. Została właśnie upolowana.
Coś tam jest.
Widzę tutaj twoje potężne logi, które leżą i będą pewnie tak leżały przez jakiś czas jeszcze.
Mam jakieś batoniki.
Wiesz co, w sumie mamy, patrzę, tak mamy mało HP. Mądrym by było wziąć jakieś właśnie jedzenie, zjeść. Kolor światła. MRE, racja, nie, racja, żeby nie, ten, jagody. Trzeba byłoby coś zjeść, żeby odrestaurować to.
A jak?
Kurczę, jak to się, jak co, nie, nie mogę się coś wysłowić.
Lara.
Życie.
Amunicja, amunicja do paralizatora.
Leki. No dobra, biorę leki.
Pakiet MRE.
Racja żywnościowa.
Dobra, pakiet MRE. Jemy sobie.
Gdzie masz tą jaskinię? O tu.
Butelka wódki.
Uuu, a to przyda się do robienia mołotowów.
Mam linę i mam linkę do trolki.
Interesujące, naprawdę ciekawe. Gdzie to jest? Tu miałem badyle. Kurde, ale szeroki jest ten EQ.
No. Tam są jeszcze jakieś rzeczy.
Nie, bo potrzebuję... Tak, tak, tak. No i clove. Ej, ręcznie wykonana włócznia i do tego potrzebuję duct tape. Jeśli włócznia będzie tak overpowered jak w pierwszej części. Okej, coś tam.
Zobaczymy.
Ej, nóż. Uuu, kraftuję!
A co kraftujesz?
Człowieku. Włócznie.
Włócznie kraftujesz?
Włócznia była overpowered w pierwszej części. Te przedmioty mają jakąś wytrzymałość? Chyba nie.
Tak. A jak ty robisz? Czekaj, muszę najpierw wejść w ten tryb konstruowania.
Tak.
Zobaczmy. O Jezu, jak to...
Bat energetyczny.
A namiot muszę zrobić, okej.
Butelka, batonik. Dobra, faktycznie są tutaj fajne, całkiem fajne rzeczy.
Konstrukcje z patyków, bla bla bla, dobra.
O, jest Irina. Bardzo dobrze. Też wolałbym kołfy.
Okej, a więc to, co ty widzisz, to widzę też ja, jakby. No i to jest oddzielnie, że ty masz dla siebie, a ja mam dla siebie, dobra.
Tak, że każdy ma te. Czekaj, mogę sobie łuk własnej roboty mogę zrobić i będę chciał to zdecydowanie zrobić. O!
A gdzie ty masz jakby ten crafting?
Jak ty craftowałeś?
W I musisz wejść w I i jak najedziesz sobie na jakiś przedmiot, to klikasz, patrz, wyświetla ci się nawet pod myszką, w prawym go jakby bierzesz na środek i jak uzbierasz tam wszystkie komponenty potrzebne, to klikasz ten trybik w prawym górnym.
Czekaj, czyli...
Na przykład weź sobie, kliknij dwa razy tam na kamień powiedzmy prawym, tam chyba dwa, nie, w sumie kamienie to nie są ci potrzebne, potrzebujesz dwóch patyków, noża i taśmy klejącej i w ten sposób robisz włócznie.
Ha.
Narzędzie do naprawy łuk. Kurde, łuk kusi. A w sumie czemu nie? Mamy dużo, dużo tych, dużo...
Dwa patyki.
Kurde, lina. No liny nie mamy dużo, ale łuk by się przydał, ale nie mamy nawet... Dobra, na razie nie, na razie sobie odpuszczę.
Mam dwa patyki, dobra.
Muszę sobie włócznie przypisać pod dwójką. Dobra. Ja wbijamy do jaskini?
No okej.
No i dobra, lecimy na grubo.
Tylko czekaj, bo muszę... Włócznie robię.
O, ale zladżyło potężnie.
Linia, lina, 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 gdzie jest?
O, ej, tu jest nawet jasno. A tam jest jakaś latara. Fajna zapalniczka plazmowa. O kurde. Tu jest całkiem sporo trupów, które miały całkiem sporo zegarków. Jest, są piece of cloth.
A jak mogę to jakby...
A no to jesteśmy w domu.
Jak mogę sobie wybrać, które chcę zrobić?
Surowe mięso. Konserwy? Nie chcę wiedzieć, z czego jest to mięso.
Ej, Filip.
Co?
Jak mogę sobie wybrać, co chcę zrobić?
No musisz odpowiednie rzeczy tam włożyć. Musisz po prostu odpowiednich tych. Użyć odpowiedniej ilości elementów. Na przykład, no mówię ci, jak włożysz sobie dwa patyki, duct tape i nóż, to wtedy skraftujesz włócznie.
Ej. Dark tape? A, dark tape.
Duct tape. Znaczy to nie jest duct tape, to jest po prostu taśma klejąca.
Okej.
Tutaj to bym powiedział, że to jest nawet bardziej izolacyjna.
Gdzieś mi patyk zniknął. The fuck?
Ale masz go jakby położyłeś go na środku, czy...
No położyłem go na środku i mi zniknął, kurde. Mam tu już teraz jeden patyk, no.
No to... No bo go usunąłeś, pewnie kliknąłeś na nim drugi raz prawy. Bo jak klikniesz na niego drugi raz prawy, to go jakby usuwasz ze środka.
Możliwe. Nie.
Nauczysz się, to się robi intuicyjnie. Ja jestem przyzwyczajony, bo tak samo to działało w pierwszej części po prostu.
To gdzie mogę mieć drugi patyk?
Poczekam tutaj na ciebie.
Rąbany.
No musisz zdobyć, musisz znaleźć pod ziemią, no, na ziemi, o, nie pod ziemią. Co ja gadam za głupoty.
To jest patyk, to jest patyk. Dobra.
Zetnij takie małe drzewka, jak będziesz ścinał, to z nich też lecą patyki.
Dobra.
Takie niewyrośnięte, takie dosłownie stojące patyki z liściami.
Dobra, mam już. Mam włócznię.
No sobie poczytam książkę w międzyczasie.
Sobie. Już jestem.
Tutaj ciekawe.
Idę do ciebie.
Wchodzimy do ciebie. Zobaczymy, jak to będzie.
Uuu, a więc tak to będzie teraz działało.
Oj, oj.
O, no to to jest interesujące.
O czym mówisz?
Nie, że... A, nieważne, to musiałbym się tu dużo rzeczy tłumaczyć. Kliknij sobie L.
L? Widzę.
Zapalara plazmowa. A, i zbinduj sobie włócznię pod dwójką i to pod jedynką. Ja tak grałem zawsze w The Foresta.
No już mam.
I ten, dobra. A zatem, shall we?
A jest jakby ten.
Co?
Nieskończona. Mogę mieć nieskończoność rzeczy w ekwipunku, czy...
Nie, jest skończona ilość rzeczy w ekwipunku. To nie Minecraft. To jednak jest trochę realizmu.
Ale... Czy to jest bardziej jak w tym... W Seven Daysie?
Tak, powiedz, ale Seven Days też jest strasznie Minecraftowy, to jest jeszcze bardziej. Ej, zobacz ile czaszek.
No widzę. A jak się korzysta z tego?
Z czego?
No z włóczni.
Prawym. O, sorry.
Dzięki, że mnie walnąłeś, a nie mam życia już. What the fuck was that?
Sorry. Misclick, misshot. Ja nie chciałem.
Nie, ale teraz już słyszałem coś po prostu. Znajdź jakieś lekarstwo. Mogę sobie pierdyknąć tutaj.
Masz lekarstwo chyba jeszcze. O, kości. Z kości będzie można kraftować armor. I płotki może. Jeśli tego nie usunęli.
Lekarstwa nie mam żadnego. Mam napój energetyczny i konserwy. Baterie.
A ja po prostu pójdę przodem. Ej, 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 bo, stój! Kontrol. Widzisz kolegę przed nami?
Widzę, właśnie to mnie atakuje.
I pamiętaj, żeby dobijać, bo oni lubią sobie wstawać.
O fuck, jest drugi!
Dobra, sorry, ja tego oskurowałem?
No ja też właśnie coś.
Gross. Ej, jest ich tu więcej!
No wiem. Ja już nie mam życia.
Ja mam full, ale nie mam za to staminy. Dobra, dobijaj ich, dobijaj ich, dobijaj ich, póki leżą.
Ej, idzie następny.
Ała. Dobra, wiesz co?
Ja życia nie.
Wycofajmy, wycofajmy może.
Ja nie mam życia w ogóle i nie mam lekarstwa.
Czekaj, powiedziałem wycofajmy, a pobiegłem do przodu. Dobra, szybki looting. O, ale tutaj są lekarstwa, chodź tutaj, tutaj są lekarstwa na ziemi.
Mam dwa Tak, goni mnie gość. Fuck. Idę do ciebie.
Ej, znalazłem krucyfiks. Ej, mam krucyfiks, może oni się go boją.
To dobrze. Tak.
Mam krucyfiks.
Gdzie jest tam ta lampa? Ała! Nie, ewidentnie nie boją się krucyfiksu.
Jacyś się palą od niego.
Bo to któryś, ale na pewno nie ci. Dobra, jeden leży. Idę ci pomóc.
Dobra, ja nie mam życia już zupełnie. Ja nie wiem, gdzie jest.
Ja mam pół HP. Ale tam leżały, tam leżały. Mówię ci, że tam leżały.
Tam leżali.
Dobijam tych. Tam leżały leki. Jak coś, to ci dropnę zaraz.
Okej, coś wziąłem i mi się nagle...
Tutaj są przy mnie leki. Chodź, stoję dosłownie przy lekach.
Dobra.
Tutaj widzisz?
Wiem, widzę, widzę. A...
A, to już chyba masz nawet maks leków, bo dosłownie ci wypadają.
Tak. Wiem. Dobra, to są leki. Ja już mam.
Dobra, chyba już ich więcej nie będzie. Teraz możemy lootować.
I co, i leki całkowicie tymi...
Tak, restaurują, tak, na maksa.
Na maksa, okej.
Czekaj, w tamtą stronę był powrót, chyba. Mamy trochę mięsa, mamy pakiety MRE, mamy nowe receptury, pancerz z kości, tak jak mówiłem. Zbroja liściowa, ręcznie wykonana pałka. Dobra, na razie nic interesującego w sumie. Okay, baton. Wiesz co, jesteśmy uwaleni w krwi. Jak dobrze pamiętam w pierwszej części, jak to działało. Fajnie by było, gdybyśmy się teraz zanurzyli i umyli z tej krwi, bo inaczej możemy dostać infekcji.
Okej.
I pamiętaj, że jak będziesz widział laptopa albo coś, co da się rozbić, to to rozbijaj, bo prawdopodobnie da się to rozbić. Ale tutaj widzę, że skrzynki narzędziowe są wyjątkiem. O, koleś miał e-mail. Zobaczmy.
No, nic nie.
For your information, this is what we are looking for. Dla waszej informacji to jest to, czego szukamy. Rob Blue do Jacksona Puleta. Pule, jakkolwiek się doczyta. Takie coś na ścianie. Taka jakby narośl może.
Okej.
Nie wiem, musiałbym lepsze światło.
Wiesz co? Już zrobię jedną rzecz. Mam nadzieję, że to...
Czyli...
Bo mam, kurczę, 1/4 tych. Ostatnio mi dostałem... Mi przestało działać wszystko. Oby to nie sprawiło, żebym musiał Alt F4 kliknąć.
Kurde. Ej, czy to nie jest to, czego oni szukali? Czekaj, zobaczmy te ściany.
Nie mam pojęcia.
A, nie, nie, chyba nie.
Czekaj chwilę, bo na razie próbuję...
Chyba głupoty gadam. To po prostu woda spływa po ścianach. To wygląda głupio.
Shit. Jest problem.
Jaki?
Program przestał odpowiadać.
O! Znalazłem! Znalazłem to, czego szukali. Nie, ale Sons of the Forest?
No jak... Ta.
Nie. Poczekaj, poczekaj, może się wróci. Weź może tam jakichś patyków nazbieraj, w sensie zbierz tam te podstawowe rzeczy, nie? Ja tutaj na ciebie czekam.
Okej. Dobra, dawaj, szybko, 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 dawaj. Zbieraj się. Zbieraj te rzeczy.
Znaczy jeszcze raz wszystko.
Wiesz co? Może tutaj zrobimy, według mnie ja tutaj robię cięcie i to będzie koniec części pierwszej.
O, Kelvin. Dobra.
A zatem widzimy się dosłownie za 2 sekundy.
No.